Jak niektórzy z was już wiedzą, nie jestem najlepszy w Minecrafta i mieliście już kilka razy okazję, aby się o tym przekonać, więc pewnie wiecie, że nagranie Manhunta w moim wykonaniu to raczej słaby pomysł, bo raczej zbyt długo bym nie przeżył. Ale co gdyby zamiast prawdziwych graczy łowcą było A I? No, bo przecież sztuczna inteligencja raczej nie potrafi grać aż tak dobrze, żeby pokonać prawdziwego gracza. A tak się składa, że istnieje pewien datapack, który dodaje do Minecrafta łowców A I i postanowiłem go przetestować. Ale jeszcze wtedy nie wiedziałem, jak bardzo był to zły pomysł.
Dobra, widzę, że łowca już się zrespił. Zobacz, może ją bije. Dobra, na razie bardzo mało bije, ale on z czasem będzie się ulepszał, więc może lepiej na razie gdzieś ucieknę i ogarnę sobie szybko jakąś broń. Dobra, łowca jest trochę daleko, więc mam czas, żeby wykopać sobie pierwsze drewno. Dobra, on tu już jest. Muszę trochę odbiec. Dobra, uciekłem trochę od niego. Nie, on tu już jest. Już crafting postawiłem. Może z łapką się go uda zabić. Chyba ginie, chyba, chyba się uda. Jest, zabiłem go. O nie, ulepszył się właśnie do pierwszego poziomu. Teraz będzie tam miał jakiś kamienny albo drewniany miecz. O, tam jest iglo, to mogę tam w sumie pójść. Dobra, mam nadzieję, że mnie tylko teraz e, łowca nie zabije, jak tu wejdę, bo będę tu trochę zamknięty. Dobra, jest ref. Trochę węgla. O, jeszcze potka słabości. Ciekawe, czy to działa na tego łowcę. O, wioska! Że znajdę coś fajnego. Biblioteczki tu są, ale to jest manhunt, to pewnie mi się tak nie przydadzą. Raczej nie będę tego zbierał. Ja tu muszę speedrunować Minecrafta, a nie stakować się. Ten łowca gdzieś utknął? O, golem jeszcze, to będę miał żelazo na start. Dobra, skraftuję sobie toolsy, póki jego dalej nie ma. Mi się wydaje, że on się gdzieś mógł zablokować. Już na razie jest jakoś bardzo łatwo. Widzę, że się ulepszył do drugiego poziomu. Nie wiem, jakie on może mieć teraz itemy. Myślę, że może będzie miał już jakieś żelazne, jak to już, już jest drugi poziom. Kusi mnie trochę, żeby go poszukać, bo nie wiem, co się z nim w ogóle stało. Jakoś wydaje mi się, że jak go znajdę, to i tak uda mi się od niego uciec, bo nie jest na razie jakiś bardzo mocny. Dobra, spróbuję go znaleźć.
O, jest tutaj. Nie, on ma łuk! Nie wiedziałem, że on łuk będzie miał. Nie, wpadłem. Stawił blok nade mną. Bije mnie. Nie, zabił mnie.
Zginąłem. I to dopiero na starcie, ale to jeszcze nie koniec, bo wcześniej wam tego nie mówiłem, ale za każdym razem, gdy przegram, liczba łowców w następnej rundzie będzie się zwiększała, więc mam nadzieję, że w drugiej rundzie uda mi się już przejść Minecrafta.
Razem będzie goniło mnie dwóch łowców, ale teraz się bardziej postaram i będę ostrożniejszy, bo w poprzedniej rundzie nie sądziłem, że ci łowcy będą aż tacy mocni. Dobra, zbiorę sobie na szybko trochę drewna. Spróbuję skraftować miecz, ale raczej nie zdążę, bo łowcy już tu biegną. Już mają pierwszy level. Teraz chyba mogą mieć jakieś kamienne tulsy pewnie. Bo drewniane. O, portal! Dobra, fajny seed się trafił. Może będzie też wioska. Dobra, jest kilo, spodnie prot trzy, krzesiwo i żelazo. Takie nie najlepsze itemy, ale nie jest jakoś źle. I spróbuję go spalić. Nie, czemu on nie ma miecza? Wodę! Ma wiadro wody! Dobra, nie, muszę uciekać. Dobra, tu jest drewno. Może spróbuję wykopać jeden blok drewna i wtedy będę miał jak skraftować miecz. Dobra, teraz odpływam i skraftuję miecz. Myślę, że łódka by się mogła też przydać. Dobra, mam miecz. Teraz mogę go zabić. Jest, zabiłem. A, czyli oni się nie ulepszają wszyscy w jednym momencie. Tylko jakoś każdy się osobno ulepsza. Dobra, mam łódkę. Myślę, że może mi się bardzo przydać. Dobra, ucieknę od niego wodą. On ma kamienny miecz. Dobra, jak płynę łódką, to nie nadążają za mną. Myślę, że to jest... Łódka to jest najlepszy sposób na ucieczkę przed nimi. Zrobię sobie tarczę. Nie, on tu już jest. Dobra, raczej uda mi się go zabić. Tarcza mi bardzo pomaga. Nie? Jest! Prawie dedłem. Muszę szybko ogarnąć jakieś jedzenie.
Aha.
Po raz drugi zginąłem na samym starcie, a przez to liczba łowców ciągle rośnie. Jeśli nie zacznę być ostrożniejszy, może być tylko gorzej.
Zaczęła się kolejna runda. Nie no, ich już jest czterech. Jak ja se z jednym nie potrafiłem poradzić. Przynajmniej fajny biom się trafił. Myślę, że tutaj będzie łatwo znaleźć wioskę. Jak mnie ma gonić później czterech łowców na poziomie drugim, to... Aha. Idealny seed. Jeszcze kowal, jak jeszcze kowal będzie. Jest kowal! Co jest? To jak ja mam y, zebrać lód z kowala, jak oni mnie ciągle gonią? Nie, dobra, nic ciekawego. Murują mnie! Niestety nie było żadnej broni. Dobra, mam plan. Czy tak mi się uda? Dobra, wrzucę ich do lawy. A, tego nie przewidziałem. Dobra, zgubiłem ich trochę. A, już są. Czy on ma miecz? Mam pomysł. Wrócę się do wioski i zbiorę resztę siana, bo mam motykę. Ta nie jest taka szybka, jak myślałem. Teraz zdążę. Jest! Dobra, jest! Mam łódkę! Udało się! W ostatniej chwili. Myślałem, że już zginę. Bardzo to wcześniej zepsułem, bo gdybym tak wcześniej miał, że udałoby mi się to rzeczywiście przejść. A raz nie wiem, czy to ma szansę w ogóle się udać. Dobra, jest. Cały set.
Dobra, jak widzicie, pominąłem trochę filmu, bo stwierdziłem, że nic ciekawego się wtedy nie działo. Zdobywałem jedynie żelazo ze statków, a z tego żelaza udało mi się zrobić cały żelazny set.
Dobra, już tu są. Jest, pierwszy zabity. Teraz ten z kuszą. Dobra, jest dobrze. Że tutaj kolejny ma żelaznego seta. Ale udało się. Jest, wszystkich zabiłem, teraz będę miał tyle czasu. Ej, mam plan. Mógłbym w Netherze używać łóżek do wysadzania ich. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Dobra, nie będę zbierał żadnych diamentów. Pójdę po prostu od razu do tego Netheru.
Przed wyprawą do Netheru udałem się jeszcze do wioski, aby zdobyć łóżka i jedzenie.
Po zlutowaniu wioski zacząłem szukać lawapulki. A gdy ja tak biegnę, możecie zasubskrybować kanał oraz jeżeli film się wam spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Podczas szukania lawapulki znalazłem łowców, ale na szczęście nie miałem z nimi żadnego problemu.
Jest! Lawa pulka. Dobra, udało się. Do Netheru wchodzić. To teraz, jak się robiło portal z lawapulki? Chyba muszę sobie odpalić poradnik. Dobra, już nie wiem, który raz oglądam ten poradnik. Dobra, jest.
I wreszcie udało mi się wejść do Netheru. Po wejściu do wymiaru łowcy teleportowali się do mnie, ale na szczęście przez parę minut nie mogli się ruszać.
Jest forteca! Jak szybko znalazłem fortecę.
Zanim udałem się do fortecy, chciałem jeszcze zlutować ruiny portalu do Netheru.
Nie. To jest ich dwóch! Ja myślałem, że to jest jeden tylko. Nie! Palę się! Nie!
A zaszedłem już tak daleko, w następnej rundzie ma być ośmiu łowców. Czy to w ogóle ma jeszcze sens? Chyba jednak jestem za słaby, by przejść Manhunta.
Ej, Abadit, kiedy ty w ogóle skończysz nagrywać tego Manhunta?
No niestety, ale jednak tego nie nagrywam. Okazało się, że jestem zbyt słaby, żeby to przejść.
Co? Czemu?
Myślałem, że te boty są słabsze.
A mówiłeś przecież, że świnie są takie dobre, a one nie umieją nawet grać w Minecrafta.
Albo wiesz co? Udowodnię ci, że świnie są najlepsze. A więc nie mam już wyboru. Muszę udowodnić, że świnie wcale nie są takie słabe.
Jak oni szybko biegną? Co jest? Kiedy oni tak szybko biegają? Przecież oni byli tacy powolni. Co się dzieje? Dobra, mam borówki. Będę miał jak się regenerować. W sumie nawet fajny biom mi się y, pojawił. Bym znalazł szybko jakąś strukturę, lepiej wioskę. O nie, oni się tam już ulepszają. Dobra, może wodą od nich spróbuję uciec. Oby się na dwójkę nie ulepszyli, bo wtedy będę miał ciężko.
Po ucieczce od łowców wykopałem trochę drewna, skraftowałem drewniane narzędzia i udało mi się zebrać trochę kamienia oraz zebrać jedno żelazo.
Jest. Mam. A może spróbuję ich zabić? Nie, nie, nie. Lepiej będę się z nimi bił. Szybko. Jest. Udało się. Zdążyłem.
Co jest? Grzybowa wyspa! Nie spodziewałem się, że to znajdę. To jest mega rzadkie. Ale fajnie. Nic mi to nie da, ale cieszę, cieszę się, że to znalazłem, bardzo rzadkie.
Po zlutowaniu paru statków ujrzałem piramidę i stwierdziłem, że się do niej udam.
Dobra, na płytkę mi spadło. Zawsze się boję, że te bloki, które kopię, spadną na płytkę. Dobra, nie spadły. Bo to też może wezmę. Też. O, jest ref. Ref się przyda. I kolejny ref. Ogólnie tragiczny loot. Nie! Co, co jest? Zabity! Nie, nie, nie! Dedam, dedam! Dobra, zaczęło się. Ich jest aż szesnastu. Jak ja mam tu niby przejść? Nie, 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 nie. Jest bardzo źle. Przez zombie jeszcze padnę. O, jeden zabity. Nie. Nie. Ech, już nie mam żadnych szans, jakich jest przez... Nie, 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 nie. Jeszcze... Oni już tu są. To jak dużo, chcę ich zobaczyć. Chcę zobaczyć, jak dużo ich tu jest. Jak jeden, to mogę go zabić. Nie! Nie! Szybko! Do łódki!
Przegrałem. Zginąłem we wszystkich rundach. Ale czy to na pewno była ostatnia runda?